Cześć, z tej strony dodomin, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft i jak widzicie właśnie co przede mną leży, tak to leży właśnie smok. Okazało się, że w wcześniejszym odcinku miałem takie lagi, bo dwa pierdzielone smoki po prostu przylazły, nawet jeszcze wyjdę, żeby tam nie lagowało. Uznały, że a wyjdę sobie z ziemi, co z tego, że teraz właśnie mi wywali Minecrafta, że rozwalając to powstanie tyle itemków odpadających, że po prostu wywali mi grę, tak jak właśnie teraz się stało. I jak ja to zobaczyłem, ja czekałem, która jest, pół godziny czekałem, żeby to wszystko się ogarnęło i są dwa smoki. Jeden właśnie śpi, a drugi sobie gdzieś lata, więc nie chciałem spotkać tego drugiego. I tak sobie pomyślałem, że a co, zabiję sobie smoka. Zobaczymy, czy takie łatwe, <laughs> czy w ogóle da się zabić smoka. Czy, no właśnie, czy na moim poziomie się da go zabić. Myślę, że da. Można spróbować. Jak coś, to będziemy zadawali mu jeden obrażeń. Może nie wstanie. Oby nie wstał. <laughs> To będzie problem duży, jak wstanie. No i co? I zobaczymy jeszcze tego dungeona chyba, tak sobie myślę. I też wziąłem sobie przy okazji łóżko. Nie bijcie mnie za to, ale tak wziąłem sobie łóżko z kreatywa. Bo nie miałem gdzie się przespać, a było masa potworków, więc raz się przespałem, wywalę łóżko oczywiście. Żeby nie było. Bo nie będę tak cheatował, nie? Mogę porozwalać te coś, co gada jak owca, tylko nie wiem, czy mi przypadkiem nie zabije od razu. Chociaż już chyba nie. Tak optymalnie chyba. Sobie myślę, że jest. I włącza się Minecraft. O, Bengi włączył się, teraz będziecie mieli normalnie go. Ja też będę miał go normalnie. I zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Czy da w ogóle się zabić smoka. I czy w nocy dam radę przeżyć. Od razu jak zabijam smoka, to idę spać, od razu wam mówię. Tak, idę spać od razu. Nawet słychać, o to w ogóle jest. Szybko. To. Zabiłem go. Ta. Umarł, ale inny mnie rozwalił. Ale zabiłem smoka! Było mnie w ogóle w paszczy, ja go wtedy dobiłem. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Tylko dobre pytanie, gdzie ja zdechłem? Tam. Tam, niepotrzebnie tu szedłem. Dobra, jest w ogóle noc, więc trochę beka ze mnie. Mi trochę jakoś dziwnie myszka łazi, jakby DPI się popsuło. Tak, i tu skończyliśmy ostatnio i teraz zobaczmy w ogóle, czy coś tu Idę spać. On tak leży, ten smok. Was frozen by a dragon. On tu lata, gnój. Jezus Maria, jak to jest? O, to mogę zabierać. Nie wiem, czy to bezpieczne <laughs> teraz zbierać. Chociaż co mi to? W zasadzie. Co to? To te kolce. Tak, to chyba te kolce. Nadziałem się na kolce. Beka trochę ze mnie. Dobra. Jak to działa? Z tego co powoli. A, się dziwią, co to za jakiś zabójca smoków tu przyszedł. A to ja. Dodo. <laughs> Yeah. To ja, Dodo. Dzień dobry. Okej, i jak to działa? Ja chyba mam normalną łapką. Ta. Okej, wow. Ej, to ciekawe. I on się jakby dalej poruszał. A ta, bo ja tu zdechłem, nie? To w ogóle ciekawie. Dobra. Nie bić mnie kolce. Czemu dostałem w głowę, jak nadziałem się na kolec? Niech ktoś mi to łaskawie wytłumaczy. Dobra, zbiera. Ja mu zaraz wywalę. Czego ty tu szukasz? Mój łup, odwal się. Już, zabieram się i znikam. Ała. Czemu dostaję śnieżki? Nie chcę. Śnieżek, nie chcę tego, nie chcę tego, nie chcę tego, nie chcę tego. Kości mogę zabrać. Smok żyje. To jest może, nie wiem, dla niektórych ważne, niektórych nie. Straciłem dużo itemów. Odradzałem się tam 2 miliardy, po prostu 1500 razy. I tego Yetiego nie możemy zabić, bo ma za wysoki poziom chyba. Ja nie chcę wchodzić w tą jego kupę. Poza tym w lawie się stworzyło jakieś gówna.
No i właśnie. Nie wiem, czy one wychodzą w jakiś to sposób. A wiem, jak mogą wyjść. Ja je mogę do tego <laughs> zachęcić. Miałem łopatę. A, już nie mam łopaty, dobra. Tak, straciłem itemy. Od razu wam mówię, straciłem dość dużo itemów. Okej. Ciekawe. Dość lagi. Mam trochę żwiru, więc mogę zacząć ich tu kamieniować. <laughs> Mogę zrobić tak. Ty co? A to jakieś małe gówna w ogóle to są. Jak ja mogę coś z nimi zrobić? Chyba nic nie mogę z nimi zrobić. Dobra, potem już coś ogarniemy. Teraz idziemy do tego. Co to jest? Tu widać. O, git. Okej, to mogę zabrać, tego nie mogę. Niestety nie. To fajne, takie sobie wezmę. Dobra, pytanie dobre, jak tam się wchodzi normalnie. Tutaj widać, że igla też się potworzyły. A, normalnie wchodzi się tak. Okej. To uznajmy, że właśnie sobie tu wchodzę. I mam tajemnicze zejście na dół, no to schodzimy. Nie, nie byłem tu jeszcze. Dla wszystkich ludzi zaciekawionych. Okej, wygląda to dość... Wygląda, jakby coś na mnie czekało. Poczeka, dobra. Jak widzicie, woda jest popsuta. A, miałem naprawić wodę zepsutą. Dobra, już. Detale nie. Animację włączam. Myślałem, że ten smok cały to przez to tak się zepsuł, ale już widać, że nie. Dobra. No, come on, come to me, chupacabra. Okej. Co my tu mamy? O, jedzenie. O, jak mi się przyda. O, jedzenie. Tu co mamy? Chlebki. O! O, jednak wziąłem ten Shadow Crystal. Ciekawie. Nie biorę tego, nie biorę tego, tego. Tego nie biorę, tego nie biorę. Dawaj to. Patrzcie, to jest to. I teraz pa. A. Wygląda normalnie. Myślałem, że jakoś trochę ciekawiej.
No i co, czemu tak się to zlagowało? Nie, nie antyfajnie. Dobra, to zabieramy. O, kolejny gold zapper. Tam jest. Tam. Tu się coś. O nie! Nie, dzięki. Mogę walczyć ze wszystkim, ale nie z tym. No, kama. Wolę to tak jeszcze zamurować. Respisz się? Chyba nie. Dobra, to nie. Mi się to przyda bardziej. No i koks. No i sobie lecimy dalej. Po inne tutaj tamki. Siup, siup, siup. Przynajmniej zobaczymy, jak to się uda. Na jakim gram poziomie? Aha. No, tak myślałem, że coś tu nie grało. I teraz już chyba ogarniam co. Ta. Chociaż mogę to pokonać, to nie. Wlazło we mnie. O Jezus, to koszmary, nienawidzę. Barykadujemy się. Dobra, wiemy gdzie na razie. Nie będę wchodził. Ja jestem jeszcze za mało ogarnięty w tej gierce, żeby nie było gadania potem, nie? To nie jest tak, że ja mam jakiś... się cykam. Ja się nie cykam, <laughs> tylko że ja zginę tam po prostu. Ja mam za dużo rzeczy przy sobie, za słaby poziom. Kiedy indziej to zwiedzimy, przynajmniej wiem, że tak coś tu jest. Więc nie ma takiej lipy. Idziemy stąd. Nie na smoka. O nie. Wracam do domku. A z wami się być może żegnam. Jeszcze te cholerstwo bym. Czy ja mam jakieś wiaderko? Nie. Ale mógłbym coś zrobić, tylko potrzebuję drewna. A ta, drewno. XD. XD. Co się zrespiło, jak ja tam stałem? Nie. Czym ty jesteś w ogóle?
Dobra, z jednym mogę walczyć. O, jednak chyba nie. Ty, no gnoju, ale nie ma takiego stania. Tak to ja też sobie mogę wejść tu i tyle. Do wody. Ja myślałem, że ty będziesz jakiś fajnym kolegą. Nie, jest kolejny ham. Oj, czupakabra. Dobra, czupakabra już dwa hity schodzi. Wyrzucę to, co zrobię więcej w domu. No chodź, koleżko. Are you cykać się mnie? Czy tyś taka piczka po prostu? O, ja se tu do wody wejdę i co? A, i co? I ty wejdziesz do wody ze mną? Dawaj, no chodź, no chodź, no chodź. Tak to jesteś słaby, lamus, co? Tak to lamus z niego, no właśnie, tak było widać. Chciałem się żegnać, ale nie, idziemy pozabijać tego takiego Mike'a. Chce mi się żyć, oh yeah. Nie no, ale nie, tam na razie nie wchodzę. To widać, że to jest zły pomysł dla ludzi takich jak ja, z moim wykształceniem. Nie no, czy tu zniknęły wszystkie rzeczy? Tak. Czemu? Czemu tu znikają moby? Nie wiem. Dobra, ale to będzie na tyle w tym odcineczku. W kolejnym ogarniemy więcej rzeczy i ja może jakieś diaksy więc znajdę czy coś. I będzie można pójść tam. Więc w tym odcinku będzie na tyle. Trzymajcie się i cześć.